Cześć, witam na kanale Panie Kierowniku. Firma Savio e, zrobiła rozdajo na wykopie. No i tak się złożyło, że mój plusik akurat wygrał mi taką, taką dużą podkładkę, jaką jest właśnie ta podkładka Savio X L. Jest ona absolutnie potężna, jest większa niż <laughs> spodziewałem się, że ona będzie. No ma dziewięćdziesiąt centymetrów na czterdzieści centymetrów. No, jestem mocno pod wrażeniem tego rozmiaru. Natomiast poproszono, abym zrobił mały taki przegląd, czy to tekstowy, czy wideo. Ja osobiście uważam, że wideo mi wyjdzie lepiej, nie jestem najlepszy w pisaniu, w związku z czym mamy klip wideo. No i tym samym pierwszy klip wideo, który oznaczyłem na kanale jako sponsorowany, no bo jakby nie patrzeć, no dostałem coś za darmo, więc zrobimy mały review, ale um, będą zarówno plusy, jak i minusy, um, bo produkt ma dużo plusów, ale są też rzeczy, do których mógłbym się przyczepić. W związku z czym wspomniałem już, że ma dziewięćdziesiąt centymetrów na czterdzieści centymetrów. Um, Jej grubość to trzy milimetry, choć osobiście myślę, że to bardziej ma cztery milimetry. Może po prostu obszycie na krawędzi jest czteromilimetrowe. Sama podkładka, myślę, że sama ta powierzchnia podkładki pewnie rzeczywiście ma trzy milimetry. Jak wspomniałem, jest większa niż te biurkowe. A co miałem na myśli? W naszej branży meblarskiej używamy tego typu mat, które są trochę mniejsze. Ich minus jest taki, że jednym z ich minusów jest to, że klawiatura mieści się tutaj dosłownie ledwo i daje nam tylko tyle miejsca na myszkę. Na potrzeby biurowe to może jeszcze przejść, ale jeżeli chodzi o jakikolwiek gaming, absolutnie to odpada. Wspomnę jeszcze, że ta gumowa podkładka nie trzyma się tak dobrze na biurku jak ta podkładka od Savio, która pod spodem ma inny typ gumy, ma taką teksturowaną gumę, to jest guma gładka i to się przesuwa, dlatego też mamy tutaj taką dodatkową krawędź na rogu. No i to kosztuje jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Podkładka Savio nawet w tym rozmiarze kosztuje dużo, dużo mniej. Więc mnie się to podoba od ostatniego tygodnia, przez ostatni tydzień używałem właśnie tej podkładki tutaj w biurze. No i było to bardzo fajne przeżycie, na pewno dużo lepsze od używania tej gumowej. A wracając już do podkładki Savio, to co mnie się bardzo podoba w niej jest to, że ona ma dużo cieplejsze takie uczucie dla dłoni. Jak się opiera o to dłoń, to to jest cieplejsze niż po prostu taki blat. Szczególnie jeżeli w biurze samym jest chłodno. Jak widzicie, że to jestem ubrany w swetr. Tutaj w tym biurze generalnie nie respektuje się kobiet, jest tutaj generalnie zimno. Chłopaki jeszcze jakoś dają radę, ja jestem gdzieś pomiędzy. Więc blaty często są chłodne i one nie są takie przyjemne w dotyku. A tutaj mając tę podkładkę jednak to sprawę poprawiło. Nie wiem, jak to ma się w domu, w każdym razie dla mnie to jest przyjemne. Poślizg myszki sam w sobie jest super, bo można ją w ten sposób, jest naprawdę e, Jest naprawdę bardzo poślizgowa. W domu mam podkładkę Razera, używałem jeszcze paru innych podkładek. Myślę, że to jest spokojnie na równi z innymi podkładkami, które są takie z tych takich plastikowych bardziej. E, przyznam, że to jest pierwsza materiałowa podkładka, jaką mam, więc jestem miło zaskoczony tutaj. Generalnie lubowałem się w tych takich ceramiczno-teflonowo-plastikowych. E, także to jest ciekawe dla mnie zaskoczenie, nie spodziewałem się. Fajny plus jest tego taki, że dla tych, którzy grają w różnych miejscach, bądź potrzebują, chcą wziąć ze sobą podkładkę, fajne jest, fajne jest to, że można ją rzeczywiście zwinąć, ona się rzeczywiście mieści do plecaka zwinięta. Warto zachować pudełko, żeby się nie zniszczyła, aczkolwiek no jak się zwinie do wewnątrz, to, na, to mamy wówczas na zewnątrz taką gumową teksturę, więc prawdopodobnie nie uszkodzi się, ale pudełko warto moim zdaniem zachować, jest fajne, poręczne, małe um, i dobrze się mieści do rozsądnego rozmiarów plecaka. Podczas gdy taka plastikowa, twarda podkładka większych rozmiarów, szczególnie w porównaniu do tych, jeżeli ktoś lubi większych rozmiarów podkładki, to ta będzie fajniejsza, bo można ją zwinąć i włożyć do plecaka. Sam design też jest ciekawy. Mamy tutaj duże logo Savio w kolorze czerwonym. Jest jeszcze wersja taka szara tego. Osobiście um, jako ktoś, kto lubi L E D y i tak dalej, czerwony owszem używałem przez jakiś czas, po jakimś czasie to się troszkę nudzi. Chciałbym trochę inny kolor, więc jeżeli ktoś chce bardziej neutralny, to może tę szarą weźcie. Osobiście chciałbym zobaczyć, czy jest większe, jestem ciekaw, czy jest większe zainteresowanie wśród ludzi, jeśli chodzi o inne kolory, czy zielony, niebieski i tak dalej. Um, I czy Savio mogłoby wyprodukować innego koloru podkładki. Myślę, że to by się mogło przyjąć, jakby to jeszcze było także w innych kolorach. E, więc to jest taki niby trochę minus, nie wiem, co jest tylko szary, jest czerwony, e, generalnie w porządku. Natomiast srebrny, który jest tą alternatywą, e, alternatywnym kolorem, e, jest dostępny tylko do rozmiaru L, czyli jest takie trochę krótsze, gdzieś tak mniej więcej tyle. Czyli też byłoby w porządku, bo moim zdaniem e, tutaj mając więcej miejsca e, na myszkę, mając tutaj klawkę, miejsce jednocześnie na dłoń, tu zostaje jeszcze spokojnie dużo miejsca w, w tym rozmiarze X L na telefon czy jakieś coś. Osobiście nie wiem, czy kładłbym tutaj na to gorący kubek, to pewnie bez problemu wytrzyma, ale osobiście ja na to tutaj nie kładłem nic. Z innych potencjalnych minusów, no tak jak mówię, no mam ją, używam ją tutaj tydzień, generalnie o nią dbam, choć nie jestem w stanie tutaj kontrolować tego, czy ktoś wieczorem tutaj coś też nie robił. Nabawiłem się jednej, jednej małej takiej plamki, która, nie wiem, czy to jest jakieś odbarwienie od czegoś czy coś, ale, ale nabawiłem się czegoś. Nie jest to generalnie widoczne, jest to generalnie tam, gdzie mysz zawsze jest, więc to nie jest jakiś dla mnie problem, ale żywotność, a tutaj no nie wiem, jak to będzie z żywotnością. Ja osobiście, tak jak mówiłem, wolę podkładki, które są plastikowe bądź teflonowe, w związku z czym one wydają się mieć większą trwałość, aczkolwiek Razer trochę mi się... To Razer? To chyba był Razer.
um, rozkleił mi się, w sensie to były takie dwie warstwy, jedna ta teflonowa na górze i plastik pod spodem, no to ta teflonowa się zaczęła odklejać i robiła się taka, takie łuki się robiły pod spodem, więc to trzeba było podklejać, więc nie najlepiej. Także tutaj, więc, więc, więc nawet to nie była jakaś idealna podkładka. Tutaj w biurze generalnie już dłużej tej podkładki nie będę trzymał, a w domu ja gram też na takim D P I, że potrzebuję mniej więcej tyle miejsca maksymalnie, może trochę, trochę mniej, w związku z czym ta podkładka jest dla mnie za duża. Tym bardziej, że w domu mam biurko, które jest takie ukośne. W związku z czym ta podkładka wyląduje z powrotem na wykopie, na rozdajo. Jak to <laughs> mówią ludzie na wykopie, ja naprawdę jestem za stary na te teksty, ja wiem, ale e, taka jest rzeczywistość. Zielonki dupa cicho, wszyscy inni plusują, będzie wybrane, rozdajo o którejś tam godzinie, gdzie napiszę w poście, nie wiem. A ci, którzy to oglądają, mam nadzieję, że podobał się, podobała się recenzja. Um, w przyszłości będzie więcej recenzji, a pewnie lepsze jakieś recenzje, bo to jest pierwsza recenzja, jaką robię w życiu. Um, będzie druga jeszcze, już wiem, jakiego produktu będzie i zobaczymy, czy będzie też rozdajo, ale, ale będzie druga. Także stay tuned, subskrybujcie i śledźcie tag Panie Kierowniku. To jest hashtag Panie Kierowniku na Wykopie, albo subskrybujcie ten kanał, jeżeli nie jesteście na Wykopie, aby śledzić moje poczynania w branży meblarskiej. Tak jak tutaj widzicie, no, mamy tutaj fajne biurko, które można sobie podnieść do góry i sobie stać przy nim, albo jak ktoś jest taki karzeł jak ja, żartuję, tak naprawdę nie jestem karzeł, ale mam mniej niż sześć stóp, czy to mniej niż sto osiemdziesiąt centymetrów, więc ja potrzebuję sobie odpowiednio obniżyć to biurko do sześćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu dziewięciu centymetrów, żeby to się wszystko tutaj ładnie zgrywało. To z tym. Zresztą na innych filmach na moim kanale zobaczycie, że jest tam cały moduł o tym, jak z, cały film o tym, jak ustawić sobie odpowiednio fotel. Także polecam. Ja osobiście właśnie tak, to jest w sumie dobry przykład jako dodatek do tamtego filmu, że w ten sposób się siedzi fajnie ergonomicznie. Krzesło, na którym siedzę, tylko wspomnę, to jest Aeron z firmy Herman Miller, dosyć drogie krzesło, chyba tam kosztuje jakieś dużo, siedemset funtów, osiemset funtów. E, także drogie, ale no nie ja musiałem to kupić, ta firma tutaj kupiła, także spoko. E, ramiona, które, znaczy uchwyty, które tutaj są, to jest uchwyt na uchwycie też, który, który trzyma tego laptopa na wysokości, gorąco też polecam. Tu jest jeszcze jeden uchwyt do monitora, więc tu też można sobie regulować ładnie panel, można sobie go obrócić na bok, jak ktoś chce, w sensie na portret dziewięćdziesiąt stopni. E, no i też mamy tutaj ta, całą tą przestrzeń pod em, monitorem. To tyle. Rozgadałem się trochę. Jezu, myślałem, że to będzie ze trzy minuty, ale już jest dziesięć. Dobra. Robimy outro. Panie kierowniku, zapraszam do następnego filmu. Jak jesteście na wykopie, subskrybujcie, blach. Śledźcie tag, hashtag panie kierowniku, żeby zobaczyć więcej moich wyczynów i informacji z branży mebli high-end i wnętrz. Dzięki, cześć.